Prezentacja możliwości i sposobu działania aplikacji LoMag M S S Q L dla kolektorów z systemem Android. Dzięki tej aplikacji dane pracują bezpośrednio z bazą programu LoMag przez sieć WiFi lub internet. Oznacza to, że dane z kolektorów są od razu zapisywane i odczytywane z bazy danych S Q L. Aplikację LoMag M S S Q L można pobrać ze sklepu Google Play. Do pracy online potrzebna jest lokalna sieć WiFi, w której znajduje się serwer z bazą LoMag, czyli komputer z systemem Windows z programem LoMag. Alternatywnie można zakupić hosting bazy na serwerze w internecie. Wtedy można pracować, korzystając z karty SIM w urządzeniu. Konfigurację kolektora w sieci lokalnej najłatwiej wykonać, skanując kod ustawień. Przy pracy przez internet dane serwera otrzymujemy po zakupie i należy je wpisać w oknie ustawień aplikacji. Aplikacja umożliwia pracę z wieloma magazynami oraz logowanie użytkowników utworzonych w bazie LoMag. Logowanie do aplikacji może odbywać się również przez skan kodu. Zalogowany użytkownik uzyskuje uprawnienia do magazynów i funkcji zdefiniowane w bazie LoMag. Podstawowe funkcje aplikacji to sprawdzanie aktualnych stanów po zeskanowaniu kodu w aktualny stan, dodawanie i edycja towarów, w tym możliwość wykonania zdjęcia towaru i zapisania go w bazie, sprawdzanie lokalizacji towaru w magazynie oraz obsługa lokalizacji na dokumentach, obsługa numerów seryjnych towarów, które są unikalnymi identyfikatorami każdej sztuki, obsługa kolumn dodatkowych towarów, w tym wyszukiwanie i edycja. Podstawowe operacje magazynowe, takie jak przyjęcie, wydanie, przychody wewnętrzne i rozchody wewnętrzne. Podczas tworzenia operacji magazynowych można skanować kody towarów, lokalizacji oraz numery seryjne. Obsługa identyfikatorów zastosowań oraz kodów G S jeden sto dwadzieścia osiem i Q R sto dwadzieścia osiem. Szybkie przechodzenie między kolejnymi oknami dzięki klawiszom skrótów, co pozwala na skanowanie i korzystanie z klawiszy zamiast ekranu dotykowego. Zmiany lokalizacji magazynowych dla poszczególnych towarów oraz całych lokalizacji, a także przesunięcia międzymagazynowe. Arkusze spisowe i remanent z możliwością pokazywania braków lub uzupełniania remanentu innymi pozycjami na podstawie aktualnego stanu. Moduł kompletacji zamówień, który po wyszukaniu zamówienia pokazuje lokalizacje, w których znajduje się towar do zebrania dla klienta, co finalnie tworzy dokument wydania z magazynu. Obsługa zamówień od klienta, zamówień do dostawcy oraz ofert. Wystawianie faktur V A T, proform, korekt. Moduł wypożyczalnia obejmujący wypożyczenia i zwroty. Przeglądanie dokumentów. Więcej informacji oraz szczegółowe instrukcje na temat korzystania z aplikacji i jej konfiguracji znajdziesz na stronie lomag kropka p l.